A jeżeli boicie się, że na poprawce matury z matematyki CKE da naprawdę coś trudnego, to dzisiaj właśnie zrobimy sobie taki trudniejszy przykład. A jeśli zastanawiacie się, skąd wziąć trudniejsze zadania do ćwiczeń, to z matur czerwcowych, dlatego że matury czerwcowe uchodzą za te najtrudniejsze i tutaj właśnie mamy maturę czerwiec 2025, czyli najnowszą maturę. I CKE właśnie lubi ten rodzaj zadań wrzucać na maturę czerwcową. Czy wrzuci je na sierpniową? Zobaczymy, warto się nauczyć. Mamy nierówność, nierówność rozpoznajemy po tym znaku, to jest znak nierówności, możemy mieć znak taki, taki, taki albo taki i dowolny z tych czterech znaków w tym miejscu oznacza, że mamy do czynienia z nierównością. Przepisujemy sobie naszą nierówność i zaczynamy od pozbycia się dwójki, czyli mnożymy całą nierówność razy 2. Oznacza to, że musimy pomnożyć to wyrażenie, to wyrażenie i to wyrażenie razy 2. 8 razy 2 to jest 16. Jeżeli chodzi o ten ułamek, no to po to mnożę razy 2, żeby usunąć tą dwójkę, więc dwójka zniknie, zostanie sam licznik, ale proszę teraz uważać, przepisuję minus, przepisuję licznik. No i nie mogę tak zostawić, dlatego że ten minus, on jest do całego ułamka, więc jeżeli zostaje nam licznik tego ułamka, no to ten minus jest do całego licznika, więc muszę to wziąć w nawias, dlatego że ten minus zmieni mi za chwilę znaki przy tych dwóch liczbach. To jest bardzo ważne i tutaj bardzo często popełniacie błędy. No i dalej bez zmian, tutaj większe lub równe, 3 razy 2 to jest 6x. I teraz właśnie ten minus zmienia znaki przy tych dwóch liczbach, czyli tak, tutaj było plus 1, więc jest minus 1, tutaj było minus 2, no to mamy plus 2x, większe lub równe od 6x. X na lewo, liczby na prawo, czyli mamy 2x odjąć 6x, większe lub równe i tutaj mamy, ja sobie na razie zapiszę minus 16, dodać 1, czyli mamy tutaj minus 4x jest większe lub równe od minus 15. Dzielę obustronnie przez minus 4. Tutaj zostaje sam x i ponieważ dzielę przez liczbę ujemną, to ten znak odwracamy w drugą stronę. No i tutaj będziemy mieć minus 15 podzielone przez minus 4, dwa minusy dadzą plus, czyli możemy sobie zapisać, że x jest mniejszy lub równy od 15 czwartych. Ja sobie jeszcze wyłączę całości, bo tak będzie mi wygodniej. 15 czwartych to inaczej 3 całe i 3 czwarte. Wiemy, że x jest mniejszy lub równy od 3 całe i 3 czwarte, ale tutaj mamy pytanie, największą liczbą całkowitą, która spełnia tę nierówność, jest. No więc zróbmy to, co zawsze, czyli wykonajmy rysunek. Oś liczbowa, zaznaczamy naszą liczbę 3 i 3 czwarte. Tutaj robimy kółeczko. Kółeczko może być zamalowane lub puste. Gdyby były takie znaczki, to puste. Gdy są takie znaczki, to zamalowane, czyli u nas zamalowane.
No i teraz to sobie zamieniamy w strzałkę. Strzałka nas kieruje w lewą stronę, więc mamy taki przedział. I tutaj taka uwaga, to zamienianie w strzałkę jest super pomocne, no bo wtedy wiecie, w którą stronę kieruje się przedział. Ale żeby Wam to działało, no to x musi być po stronie lewej, a liczba musi być po stronie prawej, bo gdyby było odwrotnie, no to wtedy nie wyjdzie. Czyli mamy teraz przedział, to jest przedział od minus nieskończoności do 3 i 3 czwarte i to jest przedział domknięty. Możemy to zapisać, możemy sobie patrzeć na rysunek. My szukamy największej liczby całkowitej należącej do tego przedziału. Pamiętajcie, że całkowite, no to tak jak sama nazwa wskazuje, te całe, czyli żadnych ułamków, tylko pełne liczby. 1, 2, 3, 4, mogą też być ujemne, bo liczby całkowite mogą być ujemne. No więc jaka jest największa liczba z tych należących tutaj do przedziału? No trójeczka, ta trójka gdzieś będzie tutaj, więc to jest nasza odpowiedź, odpowiedź C. No i powiem Wam, że chyba nie było aż tak źle. Napiszcie w komentarzach, czy to było trudne zadanie, czy proste. Chyba najgorszy moment to tutaj ten nawias.